Dwa razy więcej masy zielonej z takiego samego areału to efekt działań Akademii Agrihandler. W miejscowości Łodygowo w województwie warmińsko-mazurskim na jednym z pól doświadczalnych Akademii miał miejsce trzeci pokos użytków zielonych. Wyniki całego procesu pokazują, że na poletkach, gdzie stosowana była technologia Agrihandler, zebrano o 113% więcej trawy. To znakomity wynik. Z takiego samego areału uzyskano ponad dwa razy więcej masy zielonej.
Akademia Agrihandler jest zakładany na 3 lata. To nie jest projekt jednoroczny czy jednosezonowy, to jest projekt trzyletni. Założyliśmy, że będziemy mieli 3 pola testowe w 3 różnych lokacjach w kraju. Mieliśmy lokalizację na Śląsku, mamy lokalizację w Kujawsko-Pomorskim i tutaj jest trzecia lokalizacja w Warmińsko-Mazurskim. W każdej z tych lokalizacji mamy inny typ nawozu. Tutaj jest poferment, w Kujawsko-Pomorskim mamy gnojowice, na Śląsku mieliśmy odciek. Dlaczego mieliśmy? Dlatego, że niestety musieliśmy zrezygnować z tamtej lokacji, będziemy ją zmieniali na inną, ze względu na brak opadów. Ponieważ nie ma opadów, nie ma odcieku, więc nie było po prostu czym nawozić gleby, a to jest tak naprawdę główny czy podstawowy zabieg, który wykonujemy. W każdej z tych lokacji mieliśmy, czy mamy 4 pola, po jednym hektarze każde i na każdym z tych pól robimy inne zabiegi. Pierwsze pole to jest pole tak zwane testowe czy pole bazowe, na którym są robione zabiegi takie, jakie były do tej pory robione przez gospodarza. Drugie pole to jest pole, na którym jest robiona aplikacja doglebowa gnojowicy czy pofermentu w tym przypadku. Oprócz tego jest robiona aeracja. Trzecie pole to jest aplikacja doglebowa, aeracja i dodatkowo jeszcze jesienią jest robione głęboszowanie łąkowe. I czwarte pole to jest pole, które do tej pory było, powiedzmy, pielęgnowane czy traktowane przez gospodarza, czyli jeżeli to było rozlewanie powierzchniowe z łyżki, to jest to dalej rozlewanie powierzchniowe z łyżki, a dodatkowo jest zrobiona aeracja.
Przed rozpoczęciem projektu pobraliśmy próbki każdego z pól, pobraliśmy również próbki nawozu i daliśmy do badania do Akademii Bydgoskiej, która jest naszym partnerem, jeśli chodzi o sprawy naukowe, poza oczywiście patronem, czy partnerem, czy patronem naukowym, którym jest pan profesor Łyszczarz. Po każdym pokosie są robione dodatkowo badania trawy. Wszystkie te wyniki, czy wszystkie wyniki badań będziecie Państwo mogli zobaczyć, czy już możecie zobaczyć na stronie Akademia Agrihandler. Co ciekawe, bo ja sobie nawet jeszcze wczoraj przypomniałem, wchodząc na stronę, wyniki z pierwszego, drugiego pokosu tutaj z tego konkretnego gospodarstwa, już po pierwszym pokosie było widać ogromną różnicę. Na polu testowym zebraliśmy, jeśli dobrze pamiętam, 10 ton materiału. Na polu drugim i trzecim, czyli tam, gdzie mieliśmy aplikację doglebową i aerację, to było 13 ton. Czyli 30%, czy ponad 13 ton, jeśli dobrze pamiętam, ponad 30% różnicy w masie. A to jest bardzo dużo i to było po pierwszym pokosie. Po drugim pokosie samej masy było mniej proporcjonalnie, natomiast w dalszym ciągu to było około 30% więcej niż na polu testowym. Co już pokazuje, że sama aplikacja doglebowa plus aeracja daje efekty. Ciekawa historia jest, jeśli chodzi o pole numer 1 i pole numer 4. Dlatego, że na polu numer 4 mieliśmy aplikację powierzchniową plus aerację, pole numer 1 jest tylko aplikacja powierzchniowa. I co się okazuje, że podczas gdy po pierwszym pokosie pole testowe miało troszeczkę więcej masy niż pole czwarte, czyli tam, gdzie była powierzchniowa aplikacja i aeracja, to po trzecim pokosie na czwartym polu już było praktycznie tyle samo masy, co na polu drugim i trzecim. A tam nie było rozlewane doglebowo, tylko była sama aeracja. Więc to też pokazuje, że już sama aeracja również daje efekt.
Projekt Akademii Trawy firma Agrihandler zaplanowała na 3 lata, więc na pewno będziemy śledzić postępy tego interesującego projektu. Maszynydlafarmera.pl. Do zobaczenia!